Nadal w Polsce dochodzi do pushbacków.
Wysoka Izbo, ja pamiętam wszystkie te demonstracje, na których staliśmy w obronie praworządności. Byliśmy tam my, były wszystkie w zasadzie partie, które tworzą obecnie rząd, bo mówiliśmy o tym, że prawa należy przestrzegać. Tymczasem po prawie roku rządów nowej władzy mamy absurdalne, niezrozumiałe łamanie praw międzynarodowych na polskiej granicy.
Nadal dochodzi do łamania podstawowych praw człowieka, w tym prawa do złożenia wniosku o ochronę międzynarodową.
Stawaliśmy na tej mównicy i mówiliśmy, że prawa międzynarodowego trzeba przestrzegać. Tymczasem nadal na polsko-białoruskiej granicy odmawia się ludziom przyjmowania wniosków azylowych, wniosków o ochronę międzynarodową. Mówimy tutaj o kobietach, mężczyznach, dzieciach, osobach z niepełnosprawnością. To wszystko jest waszą odpowiedzialnością. To nie ma znaczenia według prawa międzynarodowego, czy te osoby przekraczają granice legalnie czy nielegalnie. Prawo międzynarodowe chroni ich do tego, że mają prawo ten wniosek po prostu złożyć, a Polska ma go prawo rozpatrzyć. Jeśli ochrona się nie należy, to taką osobę należy zwrócić do kraju pochodzenia, ale mają prawo złożyć ten wniosek.
Dziękuję, pani poseł.
Wszyscy w tym rządzie łamiecie to prawo.
Kiedy wchodziłem tu na tę salę, usłyszałem taki szum i pokrzykiwania z części ław rządowych, kiedy posłanka Zawisza przypomniała o tym, że nadal w Polsce dochodzi do pushbacków. Jeżeli na kogoś możecie tutaj pokrzykiwać, to możecie pokrzykiwać na samych siebie, że przez rok nie doszło w tej sprawie do zmiany. Tak? Zmiany, którą obiecywano wyborcom. Zmianę, która była jednym z powodów, dla których wielu ludzi, którym zależy na prawach człowieka, poszli 15 października na wybory. A pana rzecznika chciałem zapytać o to, bo przeczytałem w tym sprawozdaniu, że zwrócił się pan do MSW w sprawie tego niesławnego rozporządzenia, które narusza prawo do złożenia wniosku o ochronę międzynarodową, z prośbą, tak jak zwracał się pani słusznie za czasów pisowskich o to, żeby to zmienić, że w końcu to niesławne rozporządzenie zmienić. Więc chciałem zapytać, czy jest w końcu jakaś reakcja i kiedy doczekamy się tego, żeby słowa wypowiadane przed wyborami coś jednak znaczyły.